Jeśli wierzysz w Jezusa jako swojego Zbawiciela, zostań do końca. To przesłanie jest właśnie dla ciebie. Ja jestem Twoją skałą, Twoją bezpieczną twierdzą przeciw wszelkiemu złu. Żadna zazdrość, żadne złe słowo, żadna ciemność nie zbliży się do Ciebie, bo ja jestem z Tobą. Chronię Cię, wzmacniam i otwieram ścieżki zwycięstwa, których nikt nie może zatrzymać. Kiedy świat będzie próbował Cię powalić, pamiętaj, ja już zwyciężyłem za Ciebie. Niezależnie od siły burzy, światło, które włożyłem w Ciebie, świeci jaśniej niż jakakolwiek ciemność. Żadna broń przeciwko Tobie nie przetrwa. Wszelkie zło zostanie odsunięte, bo jesteś pod moją ochroną. O świat z wiarą, Jezus jest moim obrońcą. Uwierz w moc mojego imienia i zobacz, jak zło ustępuje przed Tobą. Teraz napisz amen w komentarzach, polub to wideo i udostępnij, aby ta wiadomość dotarła do innych serc. Niech moje pokój, miłość i ochrona zawsze będą z Tobą.